Bitcoin.pl. Największy polski serwis poświęcony kryptowalutom i technologii blockchain.
Cześć! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku analizy rynków. Rynków, które to Wy zaproponowaliście w komentarzach pod naszymi ubiegłotygodniowymi materiałami. Tak więc jeżeli już teraz chcielibyście, abym w przyszłym tygodniu przyjrzał się notowaniom jakichś konkretnych coinów, dajcie proszę znać w komentarzu pod tym dzisiejszym odcinkiem. Ja nazywam się Arek Jóźwiak i zapraszam oczywiście w imieniu własnym oraz w imieniu naszego partnera, czyli Ariten, oferującego gamę produktów dla każdego w świecie krypto, począwszy od indywidualnych inwestorów, po projekty kryptowalutowe korzystające z bramki płatniczej Gateway, czy też kantory stacjonarne. Ja przypominam Wam oczywiście o wciąż obowiązującej promocji. W opisie pod tym dzisiejszym materiałem znajdziecie dwa kody rabatowe, raport 25 oraz raport 10. Pierwszy daje Wam zniżkę na poziomie 25% na pierwszą transakcję w kantorach Ariten, drugi natomiast daje Wam zniżkę 10% na każdą kolejną transakcję, w którą w kantorze Ariten będziecie chcieli dokonać. A my tymczasem bez zbędnego gadania przejdźmy do tego, co dziś najistotniejsze, a więc do analizy. No i patrząc sobie na to, co dzieje się aktualnie na notowaniach Bitcoina, to przyznać trzeba sobie otwarcie, nuda, nic szczególnego się tutaj tak naprawdę nie dzieje. Bitcoin od pewnego czasu utrzymuje się powyżej technicznego wsparcia w wysokości 67 tysięcy dolarów. Widać, że próbuje wybronić tę strefę, no i trzymajmy kciuki, żeby to się rzeczywiście powiodło. Czy tak będzie? Nie musi. Nie musi, bo tak naprawdę z technicznego punktu widzenia zupełnie nic złego nie stałoby się, nawet gdyby Bitcoin osunął się poniżej 67 tysięcy dolarów, gdyby spadł na przykład w rejon 64 700 dolarów, gdzie zlokalizowane jest kolejne wsparcie. Biorąc pod uwagę bowiem niewielkie momentum całego tego ruchu, bo momentum mierzymy od wierzchołków, więc całego tego korekcyjnego ruchu spadkowego od 21 maja, w mojej ocenie no jest to prosta informacja, że właśnie jest to tylko chwilowe odreagowanie po tym, jak w pierwszych dniach, właściwie w pierwszych 20 dniach maja Bitcoin doświadczył całkiem wyraźnego wzrostu. Do tego wszystkiego oczywiście już ostatnio, właściwie chyba dokładnie przed tygodniem tłumaczyłem Wam, co napędzało ten wzrost i były to przede wszystkim wszystkie te informacje, które zwiększały prawdopodobieństwo, że Rezerwa Federalna rozpocznie cykl obniżek stóp procentowych już wkrótce oraz oczekiwania na zatwierdzenie przez SEC wniosków o dopuszczenie do obrotu giełdowego spotowych funduszy ETF na Ethereum. To ostatnie już się wydarzyło, już to zatwierdzenie jest za nami.
Natomiast jeśli chodzi o obniżki stóp procentowych, one są jeszcze przed nami. Kolejny raport, który może w tym przypadku dać jakieś kolejne wskazówki dotyczące na przykład terminu pierwszej obniżki, no to będzie raport z rynku pracy. Ten opublikowany zostanie natomiast dopiero za tydzień od dziś, czyli w pierwszy piątek czerwca. W związku z czym trzeba tak naprawdę uzbroić się w cierpliwość, bo być może Bitcoin przez kolejny tydzień będzie utrzymywał się na względnie stabilnym poziomie, właśnie w rejonie tego obecnie testowanego pułapu wsparcia. Niemniej jednak w mojej ocenie jest to tylko forma korekty, po zakończeniu której pierwsza kryptowaluta na ścieżkę wzrostów powróci i wybije nowe ATH. Jeśli chodzi o Ethereum z kolei, no to w tym przypadku w mojej ocenie trzeba przygotować się na kontynuację spadków. Nie jakoś drastyczną, nie musi to być dynamiczny spadek, nie musi to być nawet duży spadek. Natomiast Ethereum na przestrzeni ostatnich dni zanotowało pewną wyprzedaż. No i patrząc sobie na notowanie Ethereum głównie z perspektywy interwału 4-godzinnego, dostrzec można, że jeszcze pewna przestrzeń, może nie olbrzymia, ale jednak do dalszego rajdu spadkowego jest. I ja tutaj jako jedno z ciekawszych wsparć wyznaczam granicę mniej więcej 3650 dolarów. Jest to poziom, w którym tak naprawdę krzyżuje mi się i horyzontalny pułap wsparcia, i linia tendencji wzrostowej kreślona od dołków z połowy kwietnia bieżącego roku. Tu była testowana jeden, drugi, trzeci raz jako wsparcie, później była testowana jako opór, znowu jako wsparcie, no i teraz być może po raz kolejny rynek będzie chciał ją przetestować, więc to jest tak naprawdę potencjalny zasięg, czyli biorąc pod uwagę, że obecnie mamy wycenę na poziomie 3744, niemal 45 dolarów, no to mówimy tak naprawdę o spadku na poziomie niespełna 100 dolarów względem aktualnego pułapu cenowego. No i przejdźmy do projektu, które to Wy zaproponowaliście w komentarzach pod naszymi ubiegłotygodniowymi materiałami. I zaczynamy sobie od Binance Coina, BNB, projekt, którego kurs doświadczył bardzo ładnego rajdu wzrostowego. Ta zwyżka zaczęła się już 9-10 października i trwała aż do oczywiście ubiegłego roku i trwała aż do połowy marca tego roku. Później notowania BNB wyraźnie wyhamowały, ustabilizowały się właściwie na takim względnie stałym pułapie, tworząc swego rodzaju konsolidację. Konsolidację pomiędzy wsparciem w wysokości 505 dolarów a oporem w rejonie 633 dolarów. Do tego wszystkiego moglibyśmy jeszcze z perspektywy interwału dziennego podjąć próbę wyznaczenia takiej oto linii tendencji wzrostowej, w efekcie czego z konsolidacji tworzy nam się trójkąt prostokątny, zwyżkujący i to sprawia, że do najbliższego wsparcia nagle już nie mamy wcale daleko, bo z obecnych 593 dolarów wcale BNB nie musi spadać do 505, a może ograniczyć się do cofki jedynie w rejon 582.
Z kolei odbicie od tych 582 dolarów no, mogłoby zainicjować kolejne odbicie wzrostowe w kierunku 633. To jest interwał dzienny, to co teraz widzicie, więc to biorąc pod uwagę taką średnią dzienną zmienność ostatnich dni, do przetestowania tej linii tendencji może dojść dzisiaj, ale być może będziemy musieli na to czekać do soboty, do niedzieli, więc to nie musi być kwestia jednego dnia, jednej sesji. Jeśli chodzi o same trójkąty, to oczywiście warto pamiętać o tym, że są to formacje technicznie neutralne, więc nie istnieje żadna silna korelacja pomiędzy kierunkiem wcześniejszego ruchu a kierunkiem wybicia z samego trójkąta, co oznacza, że choć w tym przypadku wcześniejszy rajd był wzrostowy, to to w żaden sposób nie definiuje, czy rynek wybije z tego trójkąta górą, czy wybije z niego dołem. To, co jednak warto wskazać w tym przypadku, to jest to, że w przypadku wybicia z trójkąta prostokątnego poprzez pokonanie horyzontalnego ograniczenia, czyli w tym przypadku wybicie górą, dynamika późniejszego ruchu bardzo często jest większa. W sensie późniejszy ruch jest bardziej dynamiczny, większy pod względem zasięgu niż w przypadku wybicia poprzez pokonanie linii tendencji wzrostowej. Tak więc no tutaj tak naprawdę w mojej ocenie trzeba uzbroić się jeszcze w cierpliwość, bo choć raczej rzadko, nie mówię, że nigdy, bo widziałem już takie sytuacje, ale raczej rzadko spotykane są trójkąty, które wypełniane są w pełni, czyli które trwają tak długo, aż dojdzie do pełnego zwężenia. W tym przypadku musiałby ten trójkąt trwać mniej więcej do 19 lipca. No to tak naprawdę nie ma zdefiniowanego, kiedy to wybicie następuje. Właściwie w mojej ocenie ono może nastąpić dosłownie w każdym momencie, no ale biorąc pod uwagę, że w mojej ocenie przynajmniej też najbliższy tydzień będzie relatywnie spokojny, nie nastawiam się, że to wybicie musi nastąpić dzisiaj, jutro czy pojutrze. Być może będziemy musieli na nie poczekać na przykład do końca przyszłego tygodnia. Niemniej jednak sytuacja zaczyna wyglądać dość ciekawie, przede wszystkim dlatego, że zakres samego trójkąta już dość wyraźnie nam się zwęził, więc jesteśmy tak naprawdę coraz bliżej potencjalnego wybicia. Jeśli chodzi o potencjalne zasięgi, no to zejście dołem, czyli wybicie z tego trójkąta dołem mogłoby napędzić spadek w kierunku 505 dolarów, wybicie górą daje z kolei potencjał wzrostu w kierunku 680 dolarów, no i dalej już wyżej ponad 700 dolarów. Ok, lećmy dalej, zerknijmy sobie na Fed, a więc Fetch AI. No i w tym przypadku, jak zerkniemy sobie na wykres perspektywy interwału dziennego, to też jesteśmy w stanie dostrzec pewnego rodzaju trójkąt. Właściwie tu i taki trójkąt i konsolidacja, no bo tu jeszcze jesteśmy na wstępnie szerokim takim etapie, gdzie na początku była konsolidacja, później ona trochę zaczęła zmieniać się w formację trójkąta. Linię tendencji kreślę od dołków z 5 Marca, przez dołki z 1 maja, przez dołki z połowy maja, w międzyczasie były testy także oczywiście w połowie kwietnia, no i wczoraj też ta sama linia została właśnie przetestowana. Górne ograniczenie to z kolei opór w wysokości 2,57 dolarów. No i biorąc pod uwagę, że teraz jesteśmy w rejonie technicznego wsparcia wyznaczającego dolne ograniczenie tego układu, jeżeli tylko w najbliższym czasie pojawi nam się jakaś reakcja popytowa wskazująca na potencjalne odbicie od tego pułapu, to może być prowzrostowy pin bar, to może być prowzrostowe doji, czyli w wariancie ważki. To może być objęcie hossy, no ale tu już potrzebne byłyby dwie świece, czyli na przykład dzisiejsza i jutrzejsza. No to tak naprawdę kurs mógłby wrócić w kierunku 2,57, ale żebyśmy mówili o większych wzrostach, konieczne byłoby wyjście powyżej tego zakresu. Wtedy zwyżka mogła być kontynuowana czy to w kierunku 2,86, czy dalej 2,86 oraz 3,28, 3,29. Ok, idźmy dalej. WorldCoin, projekt, którego kurs od dłuższego już czasu, bo dokładnie od połowy kwietnia, właściwie od pierwszej połowy kwietnia, utrzymuje się w trendzie horyzontalnym. Mamy klasyczną konsolidację, dolne ograniczenie wyznacza nam wsparcie w wysokości 4,40, górne to z kolei opór wysokości 6,15. No i teraz na przestrzeni ostatnich tygodni mieliśmy spadki, wzrosty, spadki, wzrosty, spadki. No i teraz tak, konsolidacje są formacjami korekcyjnymi, co oznacza, że tu już zachodzi pewna dodatnia korelacja. Ona nie jest oczywiście stuprocentowa, ale częściej rynek wybija z tego typu układu w kierunku zgodnym z wcześniejszym ruchem. Więc biorąc pod uwagę, że wcześniej notowania WorldCoina zanotowały spadek, to wybicie dołem wydaje się przynajmniej statystycznie nieco bardziej prawdopodobne. To jest pierwsza kwestia, na którą warto zwrócić uwagę. Jest jeszcze jeden aspekt, na który również warto zwrócić uwagę. Mówiłem o nim już jakiś czas temu przy okazji Bitcoina. Natomiast to było chyba z miesiąc temu. Natomiast powtórzmy sobie sytuację. Mieliśmy test górnego ograniczenia, dolnego i nagle rynek nie ma siły odbić od tego dolnego ograniczenia, od tego wsparcia, żeby wzrosnąć w kierunku 6 dolarów i 15 centów. Zamiast tego zatrzymujemy się znowu w okolicy 5 dolarów i powiedzmy 20 centów. Dokładnie tu, gdzie zatrzymaliśmy się na początku, czy 9 maja, no i później też tutaj były testy i tu znowu są testy, więc wewnątrz tej całej konsolidacji na ten moment tworzy nam się kolejna, mniejsza konsolidacja. To, co je tak naprawdę łączy, to to, że obie są małymi konsolidacjami po wcześniejszych ruchach wzrostowych i obie mają dokładnie to samo dolne ograniczenie. Mowa tu oczywiście o wsparciu w wysokości 4 dolarów i 40 centów. Więc gdyby doszło do zejścia poniżej tego pułapu, no to notowania WorldCoina mogłyby zmierzać dalej na południe w kierunku czy to 3,30, czy 2,90. Właściwie no te poziomy są tak blisko, że mogą zostać zahaczone oba tego samego dnia nawet. Natomiast no to nie jest perspektywa na ten dzień, to jest perspektywa prawdopodobnie na, jeżeli już, kolejnych kilkanaście, może kilkadziesiąt dni. Ok. AVAX, Avalanche, projekt, którego kurs podejmował próbę wybicia górą ponad opór w wysokości 39 dolarów 50 centów. Taką zwyżkę mieliśmy w poniedziałek 20 maja, natomiast długo się kurs powyżej tego pułapu nie utrzymał, bo już tak naprawdę w czwartek 23 maja zanurkował poniżej i od tego czasu sobie spokojnie spada. Na ten moment możemy powiedzieć, że notowania AVAX znajdują się w rejonie bardzo, bardzo lokalnego wsparcia, 35 dolarów 50 centów. Natomiast jeśli ta granica zostanie przekroczona, to w mojej ocenie należałoby przygotować się na możliwość spadków, czy to w kierunku 31 dolarów i 50-60 centów, no bo to jest taki bardzo fajny pułap, ewentualnie 29,50, choć w mojej ocenie nie należy za bardzo rozgraniczać tych dwóch poziomów, a raczej zrobić z nich jedną nieco szerszą strefę, w kierunku której notowania Avalanche mogły po prostu w najbliższym czasie podążać. Ok, lećmy dalej i zerknijmy sobie na LTO Network, projekt, którego kurs doświadczył całkiem ładnego, całkiem przyjemnie wyglądającego wzrostu, który przyczynił się do pokonania lokalnego oporu w rejonie mniej więcej 20 centów, może troszeczkę poniżej 20 centów i ostatnie dni przyniosły nam korektę spadkową, korektę, wskutek której właściwie retestujemy obecnie ten pułap. Ja wiem, że rynek nie dotknął go precyzyjnie, no ale trzeba pamiętać o tym, że poziomy, które wyznaczamy sobie na wykresach, to są tylko jakieś punkty orientacyjne, więc ja mam ten poziom wyznaczony w wysokości 19,9 centa, 0,1990, ale to nie oznacza, że rynek musi spaść do 0,1990. Może spaść do 0,1980 albo do 0,20 tak naprawdę. To jest zawsze tylko jakiś punkt orientacyjny, więc jesteśmy w rejonie tego technicznego wsparcia. Wystarczyłoby, żeby teraz pojawiła nam się jakaś wyraźna presja popytowa wskazująca na odbicie. Gdyby tak się stało, no to tak naprawdę notowania LTO Network mogłyby wzrastać znowu w kierunku oczywiście najpierw tych ostatnich wierzchołków, czyli powiedzmy bariera 23 centów, ewentualnie dalej nawet 28 centów, czyli ten potencjał byłby całkiem, całkiem ładny, no bo tak naprawdę jest to potencjał na poziomie prawie 40% względem aktualnego pułapu cenowego. Ok, lećmy dalej, zerknijmy sobie na to, co dzieje się aktualnie na notowaniach NEO i tu zauważymy, co prawda z perspektywy interwału tygodniowego, no ale żeby było widać, w jakim pułapie cenowym jesteśmy, no to ta tygodniówka jest tutaj w mojej ocenie przynajmniej konieczna, bo znajdujemy się na bardzo, czy w rejonie bardzo, bardzo ciekawej konfluencji wsparć. Mamy fajne wsparcie w wysokości 14 dolarów i 50 centów. Jest to poziom, który był testowany jako opór już w listopadzie 19 roku, później w lutym 20, następnie w październiku, grudniu 20 roku był testowany jako wsparcie. Tu kolejne testy, byliśmy blisko jako wsparcie, tu jako opór, tu jako opór, tu jako opór, tu jako wsparcie, tu jako wsparcie, więc naprawdę fajna strefa. Do tego wszystkiego linia lokalnej tendencji wzrostowej kreślona po dołkach tych z połowy października, tych z drugiej połowy stycznia bieżącego roku, więc strefa bardzo interesująca, ale nie pojawiła nam się jak dotąd jeszcze żadna reakcja popytowa. Gdyby natomiast taka się pojawiła, i notowania Neo odbiłyby od tego obecnie testowanego wsparcia, to mogłyby one wzrastać w kierunku 30 dolarów. Biorąc pod uwagę, że obecnie jesteśmy nieco poniżej pułapem 15 dolarów, no to mówimy o stopie zwrotu tylko do takiego jednego z bliżej położonych oporów na poziomie 100%. Nie mówimy w ogóle o dalszych wzrostach rzędu 66, 75 czy 125 dolarach. Skupiamy się na razie tylko na tym dolnym przedziale. Tylko tak jak mówię, najpierw musiałaby pojawić się tu jakaś większa presja popytowa. Póki co ja osobiście jej nie dostrzegam, no ale strefa, w rejonie której się znaleźliśmy, jest naprawdę bardzo, bardzo interesująca. Ok, Jasmy Coin, projekt, który, no trzeba powiedzieć otwarcie, wyróżnia się bardzo mocno. Wybił powyżej linii tendencji spadkowej, następnie doświadczył naprawdę fajnego wzrostu, bo w niedzielę była to zwyżka na poziomie 16%, wczoraj był to wzrost na poziomie 22 ponad procent, dziś na ten moment niespełna 3, no ale całkiem fajna zwyżka. Tylko żeby oszacować jej potencjalny zasięg, trzeba zerknąć na interwał tygodniowy. No i na tygodniówkę, jak zerkniemy, to zauważymy, że tu jeszcze jest całkiem sporo miejsca, bo obecnie mamy cenę nieco poniżej pułapu 3,2 centa, czyli 0,0317, taka jest aktualna cena w chwili, kiedy nagrywam ten materiał. Natomiast jak kolejny naprawdę istotny opór mam dopiero w rejonie 4,5 centa, czyli 0,045. No więc ta przestrzeń do dalszego rajdu wzrostowego jest jeszcze tu naprawdę całkiem, całkiem przyzwoita. Ok, kolejnym projektem, który zaproponowaliście do przeanalizowania na dziś, jest Render Token. W tym przypadku natomiast jest już pewna posłucha, bo tak jak od początku maja do powiedzmy 10 maja mieliśmy bardzo fajne wzrosty, no tak później już notowania Render Tokena utknęły w trendzie bocznym, w trendzie horyzontalnym pomiędzy wsparciem w wysokości 9 dolarów i 80 centów, a oporem w wysokości 11 dolarów i 40 centów. Były wzrosty, były spadki, były wzrosty, były spadki i właśnie pytanie, czy tu zaraz nie będziemy mieli podobnego scenariusza, jak już raz dzisiaj omawiany, że w rejonie dolnego ograniczenia konsolidacji brakuje wyraźnej presji popytowej, która byłaby w stanie napędzić rajd wzrostowy w kierunku górnego ograniczenia. Więc wracamy sobie do poziomu 9,80 i jeżeli zanurkujemy poniżej, to tak naprawdę notowania Render Tokena mogłyby spadać w kierunku 7 dolarów i 30 centów, czyli gdzieś w okolice dołków z przełomu kwietnia i maja bieżącego roku. Idąc dalej, kolejnym projektem zaproponowanym przez Was jest TIA, więc Celestia, projekt, który też od pewnego czasu utrzymuje się w trendzie horyzontalnym. Były spadki, były wzrosty, były spadki, były wzrosty, nie dotarły te wzrosty precyzyjnie w rejon 12 dolarów i 50 centów, no ale jakby nie patrzeć, i tak już byliśmy względnie blisko. Jeśli chodzi natomiast o potencjalny zasięg dla takiej krótkoterminowej wyprzedaży, to on nie musi być wcale duży, bo być może notowania Celestii zatrzymają się już w rejonie tych 10, mniej więcej 10 dolarów, bo czy to będzie 10 dolarów, czy to będzie 10 dolarów i 20 parę centów, to jest już drugorzędna kwestia. To jest tylko tak naprawdę kwestia jakiegoś błędu statystycznego, jak ten pułap wsparcia sobie tutaj wyrysujemy, więc być może to jest tylko takie chwilowe zejście i zaraz będziemy mieli ponowny rajd wzrostowy, więc ja bym tutaj przyglądał się uważnie, co się będzie działo w takiej strefie od 10 do 10 dolarów i 30 centów. Być może to jest ten pułap, w rejonie którego pojawi nam się w najbliższym czasie jakaś reakcja popytowa. Jeśli spadniemy poniżej, no to już jedziemy tak naprawdę w kierunku 8 dolarów i powiedzmy 15-20 centów, czyli w rejon dołków z połowy maja bieżącego roku. I na koniec tego dzisiejszego spotkania zerknijmy sobie jeszcze na LCX token. W tym przypadku możemy z perspektywy interwału dziennego dostrzec trójkąt prostokątny zwyżkujący. Górne ograniczenie tej formacji wyznacza nam opór wysokości 32 centów. Dolne ograniczenie to z kolei linia tendencji wzrostowej, którą w tym momencie testujemy. Ja jej początek wyznaczyłem na podstawie świecy z 20, wierzchołka świecy z 25 stycznia. Później kilkukrotnie była testowana jako wsparcie, teraz też jest testowana jako wsparcie. Wczoraj w tym miejscu pojawiła nam się mała reakcja popytowa. Gdyby doszło do odbicia, to notowania tego projektu mogłyby wzrastać w kierunku 32 centów oczywiście, natomiast potencjalne wybicie dołem z obecnego trójkąta, czyli zejście poniżej obecnie testowanej linii tendencji wzrostowej, zagrażałoby dalszym spadkiem nawet w kierunku 23 centów, gdzie zlokalizowane jest kolejne bardzo, bardzo fajne wsparcie. Ok, i z mojej strony to by było na tyle tak naprawdę, jeśli chodzi o to, co miałem przygotowane dla Was na dzisiaj. Jeśli materiał się podobał, zostawcie proszę łapkę w górę. W komentarzu dajcie też znać, jakie coiny chcielibyście, abym przeanalizował dla Was w przyszłym tygodniu. I jeszcze jedna taka mała prywata ode mnie. Możecie też w komentarzu dać znać, jak jest teraz z dźwiękiem, bo dorzuciłem drugą taką samą ilość paneli akustycznych na ścianie. Jest ich już dość dużo. Ja w głowie słyszę mały pogłos, nie wiem, jak to będzie u Was odczuwalne, więc dajcie proszę znać, jak dzisiaj jest z tym materiałem z dźwiękiem, czy dalej jest jakiś pogłos, czy tego pogłosu nie ma. I bądźcie dość tak naprawdę restrykcyjni w tych swoich opiniach, bo ja chcę doprowadzić to studio do poziomu niemal perfekcyjnego. Może nie będzie jak studio radiowe, ale ma być naprawdę dobrze, więc jeżeli słyszycie jeszcze jakiś pogłos, to nie mówcie, że warstwa merytoryczna jakoś się tam obroni, a pogłos sobie może być. Nie, nie może go być wcale. Więc jeżeli jest, to dajcie proszę znać, będę kombinował, może dorzucimy jeszcze jakieś panele akustyczne na sufit, czy cokolwiek innego. Coś wymyślę, ale chcę wiedzieć, jak Wy odbieracie jakość dźwięku, więc każdy taki komentarz będzie dla mnie na wagę złota. Serdecznie Wam za dziś dziękuję, życzę spokojnego, wzrostowego, zyskownego, słonecznego weekendu. No a my słyszymy się oczywiście w poniedziałek punktualnie o godzinie 10. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć!